Witam w specjalnym wydaniu XILOTV wprost z Malagi, gdzie nasi uczniowie Aneta Kmieć, Maksymilian Czernecki, Maciej Celewski i Mikołaj Wiśniewski wzięli udział w konferencji Comenius.
Witamy w specjalnym wydaniu programu Z życia uczniów, wprost z Malagi. Naszymi gośćmi są Maciej Celewski i Mikołaj Wiśniewski. Jak podoba Wam się Malaga?
Jest to wspaniałe miejsce, widoki tutaj zapierają dech w piersiach. Jedzenie również jest tutaj bardzo smaczne, jest idealnie przyrządzone. Pogoda cały czas nam dopisywała, teraz kiedy musimy wyjechać, pogoda płacze razem z nami.
Mi również bardzo podoba się to miasto. Centrum jest przepiękne. Uwielbiam spędzać tam czas.
A jak układały Wam się relacje z uczniami z innych krajów?
Myślę, że dogadywaliśmy się wspólnie. Myślę, że nie sprawiło to nam żadnych problemów, żeby porozumieć się między sobą. Układa nam się ta współpraca pomyślnie.
Spędziliśmy razem wiele wspaniałych chwil. Hiszpanie bardzo starali się, żeby ten tydzień był dla nas interesujący i żeby każdego dnia można było ciekawie spędzić czas.
I żeby był aktywny dla wszystkich grup.
Tak.
A czego nauczyliście się podczas wyjazdu do Malagi?
Ja na pewno podszkoliłem swój hiszpański. La comida es deliciosa, co znaczy, że jedzenie jest pyszne. No i przede wszystkim nauczyłem się współpracy z różnymi osobami z różnych krajów.
Dla mnie szczególnie ważne było zobaczenie różnych kultur. Kultury Szwedów, kultury na przykład Niemców, albo chociażby Hiszpanów. Jest to bardzo ważne i ciekawe dla mnie doświadczenie życia w innym miejscu, poznania nowej kultury, która jest bardzo odmienna od naszej.
Pozdrawiamy wprost z Malagi.
Pozdrawiamy z Malagi.
Witam w programie W Kręgu Pytań. Nadajemy prosto z Malagi. Moimi gośćmi są profesor Monika Bartos i profesor Marcin Maciuch.
Witamy.
Co Państwo sądzą o projekcie Comenius?
Myślę, że projekt Comenius jest ogromną szansą dla uczniów, szansą nauczenia się wielu bardzo nowych, interesujących rzeczy. Akurat projekt, którym my koordynujemy, dotyczy historii, więc tutaj uczniowie mają szansę poznać historię wielu europejskich krajów, ale nie tylko, kulturę, życie codzienne, obyczaje. No i to jest właśnie, to jest najciekawsze w tym projekcie, że poznają to za pośrednictwem innych uczniów, swoich rówieśników z innych krajów.
Dla mnie najważniejsze są języki obce. Językiem projektu jest angielski, ale mamy uczestników z różnych krajów, dlatego uczniowie mogą też poćwiczyć język włoski, język hiszpański, język niemiecki, także wszystkie języki, których uczą się w naszej szkole.
Dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Jesteśmy w Granadzie. Jest to trzeci dzień naszego pobytu w Hiszpanii. Porozmawiam teraz z Maxem na temat tego wyjazdu. Max, jak podoba Ci się to miasto?
Jest to miasto przede wszystkim ciekawe pod względem architektury, gdyż budynki tutaj są całkowicie inne od tego, co możemy zobaczyć w Krakowie. Są przede wszystkim bardzo kolorowe i mają taki sobie łaciński charakter. Niestety jest tu trochę dzisiaj chłodno, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że miasto znajduje się w górach, a widoki, które możemy tutaj podziwiać, są nie do porównania z czymkolwiek innym na świecie.
Zwiedzaliśmy również Alhambrę. Co możesz powiedzieć o tym miejscu?
Alhambra jest starą twierdzą muzułmańską, położoną na wzgórzu. Jest ogromna i muszę przyznać, że nigdy w życiu nie widziałem czegoś tak wielkiego i niewspaniałego. Znajdują się tam ogrody w stylu mauretańskim, gdzie możemy zobaczyć przyrodę śródziemnomorską, a także jest tam pałac kalifa.
Dzięki, Max, za rozmowę i życzę dalszych wspaniałych wrażeń.
Hello again, I'm Carmen Calderón from Instituto Salvador Rueda in Malaga, and I want to say hello to all the Polish students here and the Polish students there in Krakow. And I would like to thank them, students and the teacher, for having come to our city with this magnificent Comenius project. I hope to see you again very soon. Thank you.
Ok, buon pomeriggio to all the Polish students in Krakow. I am Maria Antonietta Valente from Rome, Italy, and I am very honored to release these few words to all the Polish students. And I am even pleased to take part in this project, Comenius project, so that I could get in touch with your wonderful two teachers, Marcin and Monica. And I hope to meet them again and even to come to your, I think, beautiful city. And okay, <laughs> that's all.
Good morning, guys. I'm Miguel and I'm from Spain. I have born in Malaga, and now I'm in the beach with my friends. And you can see there the sea. And I invite you to participate in Comenius project because I think that it's opportunity to know new countries, new cultures, other people, other language, and you can practice English or another language you know. For example, me, I can practice English and French with other friends. And there you can see all the people who are participating in this project. And there are Spanish people, French people, Italian people, Estonian, Germans, etc.
So I invite you to participate and I hope to see you in Spain. Bye!
I'm Javier, I'm from Spain, Malaga. I'm from the project Comenius. I meet some friends from Poland, and they teach me some words in Polish. One of these is Czechenia. I want to say hello to all the people in Poland. Hasta luego.
Hi, I'm Maria from Malaga. During the Comenius meeting, I have met Aneta, Max, Maciek, and Mikołaj, and they are very friendly, and I have a really good time with them. So <laughs> I hope they really enjoyed Malaga, because I love my city, and I can't wait to go to Krakow. Bye.
Hi, I'm Flavia and this is Beatrice, and we're from Italy. We're speaking to you from Malaga, from the beach, and we wanted to say hi to everyone in Poland. Ciao!
Dzień dobry, my name is Thibaut.
Bonjour, my name is Surush. We're from Paris. We wanted to say hi to Poland. From Malaga, yes, of course. <laughs> And C'est tout, voilà.
C'est bon, c'est tout. Hein.
Au revoir.
Goodbye.
Hello, I'm Lara from Málaga.
I'm Rocío.
Y estamos aquí en la playa disfrutando del Comenius, donde hemos hecho muchos amigos. Do zobaczenia.
Bye.
Hi guys, I'm Luca.
I'm Martina.
And I'm Mattia.
We are Italian guys and we are from Rome. And
please come in Rome.
Venite a trovarci.
Ciao.
Ciao ciao.
A teraz ogłoszenie wyników konkursu XILOTV. Dobrej odpowiedzi udzielił Kacper Kobyliński z klasy pierwszej E. Jaki jest najmniej liczebny kraj na świecie?
Jest to Watykan.
Nagrodę otrzymuje 16-gigowego pendrive'a.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
A teraz czas na pytanie konkursowe. Tutaj w Maladze jednym z najsłynniejszych zabytków jest katedra. Dlaczego nazywa się La Manquita? Odpowiedzi przysyłajcie na adres samorządu uczniowskiego. Nagrodą jest niespodzianka prosto z Malagi.